Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, Zombie Apocalypse Mod z Yandere Simulator. Moi drodzy, main menu wygląda zachęcająco, materiały, które przeglądałem sobie z tego modziaka, również wyglądały dosyć zachęcająco. Zatem sprawdźmy, odpalmy modziaka, w którym pani Yandere będzie musiała przetrwać apokalipsę. O, Osana też tutaj żyje. Mamy tutaj nawet fabułę, widzowie. Mimo wszystkich rywalek, Ayano nigdy nie sądziła, że będzie musiała radzić sobie z zombiakami. Kiedy przetrwanie stało się główną misją, to senpai już nie jest priorytetem. Nie jesteś już ważny, panie senpai. Ayano dostała zadanie odzyskania ważnych przedmiotów z tego powodu, że ona nie czuje żadnego strachu. Ej, przepraszam bardzo, ja czuję. Proszę mnie tam nie krzywdzić. Tylko ona może zdobyć to, czego potrzeba, żeby zatrzymać apokalipsę. Podczas twojego zadania mam generalnie uważać na martwlaków. Dobrze, poradzę sobie. Mamy, moi drodzy, sobotę. I idziemy zdobyć jakieś różne przedmioty. Tylko trzeba będzie uważać na te wszystkie mędy, które pewnie będą mnie atakować. Co tu robi senpai?
Osana.
Co z Osaną? O czym ty mówisz? Czemu wzdychasz? Co się tutaj dzieje? A ty, Mysiu Pysiu, nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekałeś na kolejny odcineczek z Yandere Simulator i na jakiś kolejny modziak. Ja dam tutaj skip, co tutaj robi ta koleżanka.
To talk about it?
I co teraz? O!
You're safe now.
Jesteś bezpieczny teraz? O czym ona mówi? Czy ja miałem po prostu jakiś save na piątek i teraz wszystko <laughs> popsułem już tak na start? Mordo, ale apokalipsa jest!
Who is she?
Co to za zdjęcia? Nie kto to jest. Apokalipsa jest. Widzowie, najlepszy początek na świecie po prostu. Naprawdę popsułem modziaka już tak szybko. Dobra, wiecie co? Usuńmy sobie wszystkie save'y. Okej, jest poniedziałek, widzowie. Proszę, zadziałaj. Dobra, jesteśmy u siebie w chacie. Okej, działa. First of all, notebook. Okej, mamy flashlighta. Dobra, potrzebujemy notebook, widzowie. Jakiś zeszycik. Ej, jak ona biega! Proszę nie podchodź! Proszę... Wow, wow, wow! Co się tu stało? Ej! Ej, ej, ej! Dlaczego pan zombie tutaj zrobił mi coś takiego? Co tu robi senpai? Znaczy, nieistniejący senpai! A! Dobra, widzowie, straciłem latarkę w takim wypadku. Co tu robił nieistniejący, niewidzialny senpai? Dobra, ale potrzebujemy tak, kreseczka. Kreseczka, mam nadzieję, że wskaże mi, gdzie jest zeszyt. Tupu, tupu. Okej. Tuptamy przed siebie, nie patrząc za siebie. Fontanna. No to zajebiście.
Fajny zeszyt. Ten zeszyt może być generalnie wszędzie, a tam jakieś grzyby się poruszają. Nie, to już człowiek nie jest, widzowie. Najgorsze jest to, że serio, ten zeszyt może być chyba wszędzie. O, ale znalazłem, moi drodzy, cukier. A tutaj mamy sól. I mamy też, widzowie, musztardę. Nie wiem, po co są te wszystkie przedmioty, ale dają, to biorę. Siema. Tak, ja jestem. Apokalipsa wybuchła. To ja, wydupiaj. Nie wiem, gdzie są zombiaki. O, o! Mamy notebook. Okej, next is main ingredient w jakiejś dużej butelce. Find the bottle. Ty sobie chyba w tym momencie ze mnie kpisz. Chloro, coś tam, potasium, a barium, amonium. Podniosłem właściwie wszystkie butelki, które tutaj były. Tu już nie ma nic więcej do podniesienia. Mam wybierać i nie Ej, przestraszyłem. No nie, nie, nie. Pani yandere została dorwana przez zombiaki. Rzuciły się na mnie, czy nie? Wszystko od nowa? Będę musiał znowu szukać tego. Będę musiał znowu szukać zeszyt. No to super. Dobra, mamy notatnik i w tym momencie trzeba znaleźć Big Bottle. Ej, a co jak wejdę tutaj? Nie ma nikogo, a chciałem z tobą pogadać. Nie, popsułem! Dlaczego ja tak zrobiłem? Ja chciałem tylko... Co ja najlepszego zrobiłem, widzowie? Proszę, wyjdź stąd. Wyjdź stąd! Cześć, zombiaczku. Pomóż mi stąd wyjść, proszę. Widzę cię tam. I znowu muszę zrestartować grę. Znowu wszystko popsułem. No nie wierzę. Dobra, mamy zeszycik ponownie. I w tym momencie idziemy, widzowie, na dół. Omijamy pokój tutaj pani psycholog. Nie wchodzimy tam, nawet tam nie zaglądam. Zobaczmy, czy tutaj ewentualnie jest buteleczka duża, keycard. Nie, nie wygląda na to. Czy tutaj, u pani pielęgniarki? U pani pielęgniarki coś może być. <gasps> Ja, jak kurde wbiła. Dobra. Tam chyba nic nie ma. Więc szukamy dalej. Potrzebuję wielką buteleczkę. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli, co chciałem powiedzieć. Dobra, ale... Może na przykład tutaj. W sali gimnastycznej. To raczej nie ma sensu, żeby tam była jakaś wielka buteleczka, ale jak już tutaj jestem, to sprawdzę. Dzień dobry, czy jakaś duża buteleczka? Nie wiem, na co liczyłem. <laughs> Okej, idziemy w takim wypadku z powrotem przeszukać wszystkie pozostałe sale. Czy tutaj... O, widzowie, a nie, to jest musztarda. Trzeba wszystko dokładnie sprawdzić. Dobra, jesteśmy... Jest! Pick the bottle.
Help to come... Co? Find do... Jakiś medicine mam znaleźć? Okej, to może być w Science Labie albo właśnie u pielęgniarki, więc idziemy sobie teraz do pielęgniarki. Potrzebujemy jakiegoś lekarstwa, natomiast czy naprawdę szkolna pielęgniarka ma jakieś rzeczy, żeby powstrzymać <laughs> apokalipsę zombie? No ale dobra, chodźmy to sprawdzić. Jest, Pick the Vial. Red Spider... Find a Licorice Radiata Flower. Dobra, idziemy do tego drzewka, pod którym wyznajemy miłość do senpaja, ponieważ tamte kwiatki coś zawierają istotnego dla nas, więc szybko, pycy, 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 pani yandere. I zaraz powstrzymamy apokalipsę zombie. Midori już nie będzie tak biegać, menda jedna. <laughs> Okej, tupu, tupu, tupu. Czy to tutaj? Nie, nie chcemy boostować Strange'a, chcemy kwiatki pozbierać. Tylko gdzie? O, dobra, jest flower. Teraz mam wszystko, ale Osana powiedziała mi, że Raibaru jest gdzieś w szkole. Muszę ją znaleźć. Jak Raibaru jest w szkole? A co robi tutaj Raibaru? Czy naprawdę moim zadaniem w tym momencie jest ocalenie Raibaru? Ja nie chcę. Ja po prostu wezmę kij baseballowy i ją trzasnę i powiem, że to zombiaki były. Albo ewentualnie zostawmy Raibaru na pastwę losu. Nie no, dobra, będę najlepszą przyjaciółką na świecie, tylko że Raibaru może być wszędzie, my się pysie. Łara pa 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 pra pra pra, ile was tam było? Ej, właściwie ona może być nawet tutaj. Łajbau! Łajbau! Nie, nie ma Łajbau. A ja muszę stąd szybko się usunąć, bo zaraz... Ale lipa. Ale lipa. Co ja najlepszego narobiłem, widzowie? Ja nie chcę tego powtarzać. Ja nie chcę tego powtarzać, widzowie. Najgorzej na świecie. Co ja narobiłem? Jak ja stąd teraz się wydostanę? Dobra, Midori przychodzi. Wydupiam stąd. Halo? Łara pa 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 pra pa pa tu. Zebrałem już wszystko, czas ponownie znaleźć Raibaru. Tylko że teraz już się uda, widzowie. Nie chce mi się już tego powtarzać. Teraz definitywnie znajdziemy Raibaru! A później dam cię na pożarcie zombiakom. Przecież ty możesz być wszędzie w tej szkole. I dlaczego... Oj, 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 oj. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę po prostu. Przecież to są jakieś kpiny, jakieś jaja. Kpina! Nie, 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 nie. Dobra. Uciekłem, spociłem się, ale uciekłem. Skąd ich tyle się kurde tutaj nabrało? Łajbału? Nie ma łajbału.
Łajbału? No gdzieś ty kurde się podziała? Moja droga koleżanko. U pana dyrektora może stwierdziła, że tu będzie bezpiecznie. Dupa. Nic nie stwierdziła. Łajbał, tak! Save Raibaru and escape. Dobra, nie, chciałem jeszcze sobie pośmieszkować, ale lepiej nie, bo zaraz kurde przylecą i będzie wszystko od nowa. Ayano i Raibaru uciekły razem do szkolnego wyjścia. Raibaru trzymała bardzo istotne tutaj rzeczy, żeby ocalić ludzkość. I nie zdążyłem przeczytać. Ej. Ja nie zdążyłem. Natomiast Ayano zauważyła znajomą figurę. To senpai! Bardzo mu daleko do tego tutaj niesamowitego studenta, ponieważ był martwlakiem. Był tutaj zombiaczkiem, który do niej pełzał. Raibaru poszła dalej, a Ayano rzuciła się w ramiona swojej wielkiej miłości, dołączając do niego generalnie na zawsze, czyli pani yandere stała się zombiaczkiem. Nikt nigdy jej nie odbierze jej szczęśliwego zakończenia. No i w sumie żyli długo i szczęśliwie. Pani yandere będzie już na zawsze z panem senpajem pełzać i wydawać jakieś takie dźwięki, będą razem żreć sobie mózgi innych ludzi. Tymczasem my się pysie. To by było tyle na dzisiaj. Krótki, ale myślę naprawdę bardzo spoko modziak, taki inny niż pozostałe, w które sobie graliśmy. Jeśli odcineczek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się niebawem w jakimś innym odcineczku. Trzymajcie się, pa pa!